By nawiedzić osobiście ikonę Matki Niewinnej. Grupa żółta, witamy serdecznie u stóp Jasnej Góry. Raz jeszcze. Szczęść Boże, dziękujemy za wasz wysiłek i modlitwę dziewięć dni jasnogórskich rekolekcji. W Sanktuarium Jasnogórskim witamy kolejną grupę naszej diecezjalnej już trzydziestej pieszej pielgrzymki z Płocka. Grupa biało-czerwona. Witajcie biało-czerwoni na Jasnej Górze. Szczęść Boże. Wyruszyło was i wędrowało do Częstochowy na Jasną Górę z Płocka stu trzydziestu sześciu pątników. Przewodnikiem waszej grupy, kolejny raz doświadczonym przewodnikiem płockiej pielgrzymki, był ksiądz Janusz Nawrocki. Dziękujemy za rekolekcję, za prowadzenie biało-czerwonych ku Jasnej Górze. Sam mówiłeś, że twoją prawą ręką, bardzo mądrym człowiekiem, rosnącym na dobrego księdza, był asystent kleryk Darek Malczyk z piątego roku. Oraz, oraz drugi z braci, bardzo ważny w grupie, brat Łukasz Kopczyński. Zazwyczaj z piątego roku studiów w Płockim Seminarium. Intencją, jaką podjęliście, było szczególne dziękczynienie również za beatyfikację Jana Pawła drugiego, którego portret nieśliście przez cały czas dziewięciu dni rekolekcji ku Jasnej Górze. Pątnicy waszej grupy to przede wszystkim mieszkańcy Płocka, Bodzanowa, Bielska, ale również w waszej biało-czerwonej wędrowali gościnnie, a zawsze mile widziani pątnicy aż z Ostrołęki i Warszawy. Szczególnie też w waszej grupie biało-czerwonej pozdrawiamy siostrę Danutę, służkę ze zgromadzenia siostr Służek. Osoby świeckie, które mocno apostołowały wśród was, to brat Mirek porządkowy, po raz trzydziesty, po raz trzydziesty w płockiej pielgrzymce, bardzo dobrze, oraz siostra Iwona Siemińska. Również w waszej grupie wędrowały osoby, które posługiwały w służbach naszej płockiej pielgrzymki. Witamy serdecznie siostrę Dominikę, brata Janusza z ekologii, Kapelmistrzów brata Andrzeja oraz kleryka Kamila, siostry z informacji, siostrę Konsolatę oraz siostrę Agnieszkę oraz braci technicznej, brata Adama, brata Kacpra oraz brata Piotra. Im również dziękujemy za ich posługę i pracę. Drodzy biało-czerwoni, uklęknijcie jeszcze chwilkę przed Sanktuarium Jasnogórskim, by w ciszy serca Maryi powierzyć to, co dzisiaj osobiście jej przynosicie. I zapraszam, przejdźcie proszę do kaplicy cudownego obrazu Matki Najświętszej, by tam w szczególnej ciszy serca jeszcze jednoczyć się z Bogiem, z Matką Najświętszą. Witamy i gorąco pozdrawiamy biało-czerwoną. Szczęść Boże!
Na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś z matczyną jej opiekę oddał się.
Witamy kolejną grupę naszej płockiej diecezjalnej pielgrzymki. Grupę, jak widać doskonale z wałów jasnogórskich. Grupę białą. Szczęść Boże, witam, witamy serdecznie.
Czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być.
W tym roku usytuowani od stu trzydziestu dziewięciu pątników ku Jasnej Górze.
O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Intencję, którą intencję, którą serdecznie polecamy Bogu, z prośbą za życie poczęte oraz prośba o trzeźwość. A waszym przewodnikiem
Czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być.
ale roztropny ksiądz Łukasz Jaś.
O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Jest bardzo wdzięczny.